Dzisiaj jest dla nas bardzo ważny dzień, ponieważ rozpoczynamy strategiczne partnerstwo z firmą C N S. Dla MetLife Amplico zawsze najważniejszy był klient i jest klient. Klient w centrum uwagi. Ma to odbicie w misji naszego towarzystwa, która mówi, że chcemy być obecni w każdej polskiej rodzinie i chcemy, aby relacje, które budujemy z klientami, były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Myślę, że w taką wizję kontaktów z klientami wpiszą się również nasi nowi strategiczni partnerzy, współpracownicy firmy C N S.
C N S jest organizacją biznesową, która zajmuje się edukacją finansową i biznesową. Na tej bazie zajmujemy się tworzeniem niezależnych struktur sprzedaży w oparciu o partnerów biznesowych i niezależnych współpracowników.
Do C N S trafiłem, szukając zmian w swoim życiu zawodowym. Zmiana, która nastąpiła, pozwoliła mi się rozwinąć intelektualnie i finansowo.
Jest to ogromna szansa, ponieważ nie inwestuję żadnych pieniędzy, nie podejmuję żadnego ryzyka.
Współpraca z firmą C N S pozwoliła mi mieć poczucie, że to, co robię, jest ważne dla moich współpracowników dzisiaj i dla moich klientów w przyszłości.
Prowadzenie własnego biznesu daje ogromną satysfakcję, a jeśli dodać do tego nieograniczone możliwości rozwoju, pracę, która pozwala łączyć rolę kobiety z rolą przedsiębiorcy oraz możliwość uzyskania niezależności finansowej, to naprawdę nie mogłam trafić lepiej.
C N S jest fantastyczną firmą dla kobiet, które same chcą decydować o tempie swojego rozwoju zawodowego. Jest fantastyczną firmą dla kobiet, które chcą dopasować swoją karierę zawodową do swoich możliwości i potrzeb.
Co daje mi C N S? To, co najbardziej lubię, rywalizację i możliwość podróży w różne zakątki świata.
Rozpoczynając współpracę z firmą C N S, masz możliwość realizacji swoich marzeń oraz poznawania nowych ludzi.
Dla rzutkich, przedsiębiorczych ludzi jest to kapitalna szansa na zbudowanie własnego biznesu.
Z wykształcenia jestem pielęgniarką.
Przez dziewiętnaście lat pracowałam w korporacji w branży finansowej.
Własny biznes prowadzę od dwudziestu sześciu lat.
Pełniłam funkcję dyrektorów Liceum Społecznego oraz Dużego Gimnazjum Państwowego.
Od dwunastu lat prowadzę swój biznes.
Przez piętnaście lat pracowałem w T P S A na różnych stanowiskach.
Wierzę, jestem o tym głęboko przekonany, że możemy zmienić życie tysięcy ludzi. Nie tylko naszych klientów, ale również tych ludzi, którzy zechcą w tym biznesie uczestniczyć, którzy zechcą uwierzyć, że jest w firmie C N S miejsce dla nich. Wierzę, że nasze partnerstwo strategiczne przyniesie owoce wszystkim.
Jestem szczerze przekonany, że mieszanka doświadczenia oraz determinacji w dążeniu do realizacji celów kierownictwa C N S, a także Państwa codzienna praca oraz zaangażowanie w to, co robicie, pozwoli nam już niedługo wszystkim zrealizować te oczekiwania, które każdy z nas odnośnie tej współpracy, tego partnerstwa ma i pozwoli nam wszystkim czerpać korzyści i owoce z tej, z tej współpracy.
Wznieśliśmy naszą firmę na kolejny poziom rozwoju. Partnerstwo z firmą MetLife Amplico sprawia, że pojawia się możliwość dla ludzi ambitnych i przedsiębiorczych. To fantastyczna okazja biznesowa.
Partnerstwo strategiczne z MetLife Amplico pozwala ze wielkim spokojem spojrzeć w moją przyszłość.
Wszystkie marzenia, jakie kiedyś miałam, zaczęły się realizować. Uwierzyłam, że teraz wszystko jest możliwe.
Potrzeb. Poczuj się wolna z C N S.
Zapraszam wszystkich do współpracy z firmą C N S.
Zapraszam wszystkich do współpracy.
Zachęcam do współpracy.